Słubicki Miejski Ośrodek Kultury, Klub Prowincja oraz Nyska T V zapraszają na Słubicki Informator Kulturalny. To pierwszy program zapowiadający wydarzenia kulturalne i artystyczne w naszym mieście. Dzięki niemu będą Państwo na bieżąco śledzić informacje o imprezach i wydarzeniach odbywających się w Słubicach i we Frankfurcie nad Odrą.
Drodzy Państwo, ten start Słubickiego Informatora Kulturalnego wiąże się z odwołanym koncertem grupy Lemon, ale uważamy, że te pierwsze koty za płoty dobrze wróżyć będą naszym kolejnym imprezom. Niestety dzisiejszy koncert, już raz przełożony grupy Lemon, musiał zostać odwołany ze względu na fakt, że wokalista grupy nie doszedł jeszcze do zdrowia, jego rekonwalescencja, rekonwalescencja jego strun głosowych jeszcze chwilę potrwa. Ale ten koncert na pewno w kalendarzu kulturalnym Słubic wkrótce się pojawi i szczegółowe informacje na ten temat znajdziecie Państwo na stronie internetowej i profilach facebookowych Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury oraz klubu Prowincja. Natomiast w tym tygodniu oprócz tego koncertu będzie można też w Słubicach się pośmiać, ponieważ wystąpi w Auli Collegium Polonicum Marcin Daniec ze swoim nowym programem kabaretowym. Marcin Daniec gościł już w Słubicach wielokrotnie ze swoimi programami kabaretowymi. Niezmiennie cieszą się one popularnością wśród naszej publiczności. Zostało jeszcze na ten recital kilka biletów. drugiego lutego, Aula Collegium Polonicum, godzina dziewiętnasta. Serdecznie zapraszamy.
Mam wielki zaszczyt zaprosić Państwa na wspaniały koncert, który odbędzie się w przyszły czwartek, to jest szóstego lutego. Na scenie w klubie Prowincja wystąpi kultowy zespół muzyki alternatywnej Lao Che. Zapraszam.
Rzuciłem palenie i kościół też, do pierwszego czasem wracam, do drugiego nie. Jak spięty Bogu, tak Bóg spiętemu, bądź miłościw niegrzecznemu.
Chciałabym serdecznie zaprosić na warsztaty Ferie z rysunkiem akademickim. Są to warsztaty dla młodzieży i osób dorosłych. Obejmują rysunek studyjny, pracę z modelką, będziemy uczyć się kompozycji. Rysunki będą wykonywane na brystolu wielkoformatowym, aby troszeczkę rozruszać ręce, wyobraźnię. Warsztaty odbywają się codziennie od poniedziałku trzeciego lutego do szóstego lutego przez cztery dni od godziny szesnastej do osiemnastej trzydzieści. Dwie i pół godziny, więc y, praca przy sztaludze na stojąco, ale na pewno z efektami. Drugiego dnia gość szczególny warsztaty poprowadzi Tomasz Kalitko, asystent malarstwa na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu. Serdecznie zapraszam. Liczba miejsc ograniczona, ruszyły już zapisy, więc jeśli ktoś zainteresowany, prosimy dzwonić do Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury.